Jesteśmy na pilotów 10A i mamy list serwisa. Głośno mówi. 2020. Te drzwi są fajne generalnie. Aha, tu pisze. W tych nowszych już są takie właśnie jak to. Ale dobra, jedziemy. O, jest nowe dopuszczenie. Do grudnia. Okej. Siema. Już serwis. A, takie typowe, nie? Puścimy sobie. Dobra, przestawiacie.
Piętro 10. Winda jedzie w dół.
Czekaj, gdzie to? Nie wiem, gdzie jest wentylator, nic na suficie nie widać. A, kamera. Wszystko tutaj jest. No to jedziemy na dół, to. Dobra. Dobra, jesteśmy już na parterze. Już chyba będzie szedł.
Parter, wyjście z budynku.
Już chyba idzie. Czekajcie. No. Nie ma nikogo, pomyliłem się. To dzięki za oglądanie. Jesteśmy na pilotów 10C. Mamy starszego lifta. Starszego lifta z 11 roku widzę jest. Da się anulować. Zobaczcie na to. Tego to ja się tu nie spodziewałem. Starszy lift serwis i ma dopuszczenie do grudnia. Wcale bym się nie zdziwił, by poszedł na wymianę, bo to syf jest. Tak naprawdę po nagraniu tego filmiku, tej windy odłączam się od powerbanka. Bo naprawdę mnie to niewygodnie się pokazuje z tym kablem. Muszę go ruszać, wyginać. Nie jest to ciekawe. <gasps> Jezus! Ale bo dziwne, w drugą stronę w ogóle poczułem.
O, dobry.
Powrotem na dół?
Tak, bo my windy nagrywamy. Lubimy windy nagrywać. Tak się interesujemy. Po prostu nasze hobby.
A, Prawda.
Już nie tylko my, tylko inni w Polsce też się interesują.
Tak.
Po prostu. Widzenia?
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
No. Nie no, normalna kobieta. Ona by się nie przyczepiała do nas. Nie?
No.
Normalna kobieta. Tacy powinni ludzie być wszyscy, a nie się wyciągania z bloków i straszyć policją.
To prawda.
Bez kitu. Nie rozumiem.
No.
Inny gong. Pojedynczy teraz był. A tam na górze był potrójny. To na filmie jest. Czekajcie, a teraz? Pojedynczy. Dobra, już się zamykamy drzwi. Czy tam wszystko jest? Dzięki za oglądanie. Jesteśmy na Pilotów 12B. Mamy Schindlera 300. Takiego dziwnego. Tego też nie spodziewałem. Ile to jest piętro? 10? Tak, 10, dobra. No to jedziemy. O kurde, pieprznęło. Widzicie? Przyciski dotykowe. Tak jak u mnie, u mojej babci. A rocznik? Kurwa, no nie ruszaj się tam dziwnie. 2013. Jak to, takie oświetlenie jakie dziwne. Jeszcze takie starsze. Widzicie? Zupełnie inne. To ta tabliczka u mojej babci wypadła. Leży sobie tutaj, o.
Piętro 10.
Wrócimy to. Wrócimy spokojnie. Tylko chcę nagrać spokojnie. No to takie normalne. To jest normalne w Schindlerach, spokojnie. Ja Schindlera u siebie mam u babci 7 lat.
Piętro 5.
Jeszcze to słowo, czekajcie.
Takiego mam wnuka jak ty.
Tak? To samo?
No. Tylko tutaj nie mieszka.
Aha.
W Gdańsku mieszka, ale nie ze mną.
No, a.
<laughs> Ale fajny taki chłopak. Ile ty masz lat?
Ja mam 20 w tym roku.
Co?
No.
O matko.
No.
Poziom 0.
On ma 18 w tym roku.
Pięknie.
No.
No, to ja myślałam, mój ma dopiero 14 rok, wnuczek, ale fajny też chłopak.
Aha. Dobry. Jesteśmy na pilotów 10B. Mamy oczywiście tutaj pięknego zręba z czerwonym podświetleniem. Unikat. Dziesiątkę. No, patrzcie, jakie zajebiste to jest to dopuszczenie. O kurde. Z opóźnieniem. O, patrzcie, zobaczcie, jakie długie to ta winda w tym roku nie pójdzie na śmietnik. Już miała badanie prawdopodobnie. Jakie jest takie dopuszczenie. No. Stop nie naciskamy, bo się zatniemy. Nie znam tej windy do końca, to wy wiecie. No nie? Więc wolę nie wciskać stopu, nie? Nie naciskamy stopu. Bo ty... Myślałem, że krańcowy. Dobra. Zajebiście. Jedziemy. Z opóźnieniem mamy ruszenie, co z nią jest. Jak mówię? A, typowy. Już nic nie. Taki normalny, nie? Bo do mnie dali serwisa w sumie. No nie? Ale fajna winda. Czekajcie, żebym tam nie przybliżał, nie? Chodźcie. Będzie temat dorąbane. Już nie będę się przybliżył do tego, ładuję tyle. Ale kabinę lift serwisa już u mnie. No rozstaju, dobra. Dobra, dzięki za oglądanie. I zobaczcie, tu jest czerwone podświetlenie. Jesteśmy na pilotu 12, a i mamy zręba. I kaseta ma takiego fajdaczką, nie? Jedziemy. Jemnie rygiel. Tak wali rygiel, słuchajcie. Więc czasem myślę, czy ona się dobrze zaryglowała, nie? Normalnie. Bez kitu, patrzcie. Tak fajnie.
Dobra, wracamy do normalnego nagrywania. A w ogóle baba się jakaś przyjebała nam. Nie wiem, to było Pilotów 10? W Pilotów 10 da się jakiś babciel przyjebał, co my robimy. My mówimy, że windę, a ona jeszcze z niechęcią nas wpuściła do klatki. Jeszcze był serwis, nagraliśmy, po prostu wyszliśmy z klatki. No, takie przyjebane baby trzeba tam tępić. Bez kitu, nie? Trzeba walić, tępić takich ludzi, naprawdę.
No, no. Falownik ma.
Nie ma. Ludzi, co... Spotkaliśmy dwie osoby. Mówili, że spoko, spoko, a na dwie osoby jakieś jedna się przejebała.
No. No.
Generalnie. Która godzina? Kurwa, idziemy stąd.
11:35.
Idziemy na dzwony.
No.
Więc teraz idziemy na rozstaje.
Oki.
Dlatego, że ja chcę na dzwony też na YouTube'a. Nie ma falownika, przecież ona od razu stąd oddychała. Falownik to jest to, co spowalnia windę, wiesz? Tutaj nie ma, wiesz?
No.
Dzięki za oglądanie.